Maciej Piętak, kłaniam się nisko, czas na porównanie dwóch drużyn, GKS-u Katowice oraz Wisły Płock. Zapraszam, ale na wstępie klasycznie zachęcam do subskrybowania kanału Po Linii, łapkowania tego filmiku, jeśli takie porównania Wam się podobają, oraz przypominam o możliwości zostania wspierającym naszego kanału na YouTubie lub na Patronite, dzięki czemu odblokujecie różnego rodzaju bonusy. Na wstępie chciałbym też podziękować naszym wspierającym: Michalinie, Marcinowi Szafranowi, Barto, Piotrowi z kanału Sport Warty Uwagi, Terimento, Tomaszowi Fickowi, Evert Srophie oraz Wacławowi Szelidze. Dzięki, że jesteście, a teraz przejdźmy już do zapowiedzi meczu pierwszej rundy Pucharu Polski. Jeśli chodzi o wartość rynkową, tutaj o ponad 3 miliony euro lepszy jest GKS. Wszystkie dane oczywiście brane są z portalu Transfermarkt. Wartość wyjściowego składu tu też lepiej o ponad 1 milion euro wypadają katowiczanie. Największa wartość piłkarza. W GKS-ie są to 26-letni białoruski środkowy napastnik Ilja Szkuryn oraz 21-letni polski środkowy pomocnik defensywny Mateusz Kowalczyk, wyceniani na 1,5 miliona euro. Natomiast w Wiśle są to 24-letni portugalski lewy pomocnik Tomasz Tavares oraz 22-letni portugalski środkowy pomocnik ofensywny Maciej Diallo, wyceniani na 800 tysięcy euro. Jeśli chodzi o trwający sezon PKO BP Ekstraklasy, to GKS zajmuje aktualnie 16. miejsce z dorobkiem 7 punktów. Katowiczanie w 9 spotkaniach strzelili 10 goli i stracili 20. Natomiast Wisła jest trzecia z dorobkiem 16 oczek. Płocczanie w 8 meczach strzelili 10 goli i stracili 5. Najlepsi strzelcy. W GKS-ie jest to 32-letni polski środkowy pomocnik ofensywny Bartosz Nowak, 4 bramki w 9 meczach ligowych, a w Wiśle jest to 34-letni polski środkowy napastnik Łukasz Sekulski, 4 bramki w 7 spotkaniach. Najlepsi asystenci. W GKS-ie jest to 32-letni polski środkowy obrońca Alan Czerwiński, 2 asysty w 8 meczach, a w Wiśle jest to 26-letni hiszpański środkowy pomocnik ofensywny Jorge Jimenez, też 2 asysty w 8 spotkaniach. W swoim ostatnim meczu GKS przegrał u siebie 0-3 z Cracovią w 9. kolejce PKO BP Ekstraklasy. Natomiast Wisła Płock w swoim ostatnim meczu także przegrała u siebie, ale 0-1 z Jagiellonią Białystok też w 9. kolejce PKO BP Ekstraklasy. Jeśli chodzi o rozgrywki ligowe, to GKS Katowice i Wisła Płock zagrały ze sobą 29 razy. Dziewięciokrotnie wygrywał GKS, 12 razy był wynik remisowy, a 8 razy wygrywała Wisła Płock. Ich ostatni mecz to 24 dzień lutego 2024 roku i wygrana Wisły Płock u siebie 2-1 z GKS-em w 21. kolejce pierwszej ligi. Bramki dla Wisły strzelili Jesper Jonasson Westermark oraz Marcus Haglind Sangre, natomiast dla GKS-u bramkę zdobył Arkadiusz Jędrych. A jakim wynikiem zakończy się dzisiejsze spotkanie? Dajcie znać w komentarzach, a ja już dziękuję za uwagę. Maciej Piętak, kłaniam się nisko i na koniec raz jeszcze zachęcam do subskrybowania kanału Po Linii, łapkowania tego filmiku, jeśli takie materiały Wam się podobają, oraz przypominam o możliwości zostania wspierającym naszego kanału na YouTubie lub na Patronite, dzięki czemu odblokujecie różnego rodzaju bonusy.
Na koniec chciałbym też podziękować naszym wspierającym: Michalinie, Marcinowi Szafranowi, Barto, Piotrowi z kanału Sport Warty Uwagi, Terimento, Tomaszowi Fickowi, Evert Srophie oraz Wacławowi Szelidze. Dzięki, że jesteście i do usłyszenia.